Cześć, witajcie w nowym filmie. To, że nauka może tworzyć hybrydy zwierzę-zwierzę lub człowiek-zwierzę, nie oznacza, że powinna. W miarę jak naukowcy przesuwają granice manipulacji genetycznej i krzyżowania, tworzą coraz dziwniejsze stworzenia, które podważają nasz pogląd na naturę. Dziś przedstawiamy dwadzieścia przerażających hybrydowych eksperymentów.
Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia.
Możliwość stworzenia hybrydowego zarodka łączącego D N A mamuta włochatego z D N A współczesnych słoni podekscytowała naukowców. Pomysł ten, znany jako De-Extinction, jest w fazie rozwoju, szczególnie w laboratorium George'a Churcha, genetyka z Harvardu. Hybrydowe zarodki byłyby tworzone przy użyciu zaawansowanych technologii edycji genów, takich jak CRISPR, umożliwiając naukowcom wprowadzenie genów mamuta do genomu słonia azjatyckiego. Ostatecznym celem jest odtworzenie stworzenia podobnego do mamuta, zaprojektowanego tak, aby wytrzymać warunki arktyczne i ewentualnie pomóc w walce ze zmianami klimatu. Proces ten obejmuje ekstrakcję żywotnego D N A mamuta z zachowanych okazów i wykorzystanie technik genetycznych do modyfikacji komórek macierzystych słonia w celu stworzenia cech mamuta. Na przykład geny, które pomagają w adaptacji do zimna, tak jak te odpowiedzialne za futro i magazynowanie tłuszczu, zostałyby włączone. Naukowcy mają nadzieję na stworzenie zarodków w ciągu dekady, pomimo znacznych wyzwań związanych z tworzeniem funkcjonalnej hybrydy mamuta i słonia. Istnieją również liczne obawy natury etycznej, w szczególności dotyczące zdrowia i dobrego samopoczucia hybrydy oraz tego, czy takie interwencje są odpowiednie, biorąc pod uwagę możliwe konsekwencje.
Numer dziewiętnaście.
Co się stanie, gdy skrzyżujesz kojota z biglem? Pod koniec lat siedemdziesiątych Uniwersytet Connecticut prowadził eksperymenty nad selektywną hodowlą tych dwóch gatunków w miejscu na Horse Barn Hill w Storrs. Niestety badania zostały przedwcześnie przerwane po wypadku, w którym kojdog, zwierzę stworzone w ramach eksperymentu, przypadkowo zginął. Incydent ten nie tylko doprowadził do utraty sześciu latach badań, ale także spowodował koszty szacowane na trzysta tysięcy dolarów. W rezultacie pracownicy opuścili teren w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, pozwalając naturze odzyskać ten obszar. Dziś nadal można znaleźć pozostałości ogrodzenia, budy i niszczejące pomieszczenia obserwacyjne. Ostatnie zdjęcie w poście przedstawia kojdoga, który może przypominać rude lisy lub miniaturowe, czarne wilki płowe.
Bigiel został specjalnie wybrany ze względu na jego kontrastującą osobowość z osobowością kojota. Podczas jedenastoletnich badań naukowcy skupili się na tym, jak oba zwierzęta reagowały na zagrożenie. Jeden godny uwagi osobnik, Tistli, energiczny jedenastolatek, wielokrotnie przeskakiwał wysoką barierę swojego wybiegu, zdeterminowany, by dostać się do psa w sąsiednim kojcu. Jako jedna z hybryd pierwszej generacji wykazywała bardziej dzikie cechy, tak jak podwyższony poziom lęku w porównaniu do kojotów czystej krwi.
Numer osiemnaście.
Sugeruje się, że przodkowie ludzi i szympansów mogli się krzyżować około czterech milionów lat temu, a ich ostatni wspólny przodek żył sześć do siedmiu milionów lat temu. Odkąd ewolucja się rozeszła, istnieje fascynacja pomysłem stworzenia hybrydy człowieka i szympansa, często określanej jako humanzee. Rosyjski biolog Ilja Iwanowicz kontrowersyjnie próbował tego dokonać, ale ostatecznie nie udało mu się to z powodu zastrzeżeń etycznych i braku zasobów. Przez lata pojawiały się wątpliwe doniesienia twierdzące, że ludzkie zarodki zostały stworzone, a nawet doprowadzone do końca. Jedna z wątpliwych historii dotyczy hybrydy człowieka i szympansa, która urodziła się w Stanach Zjednoczonych, a następnie została poddana eutanazji, gdy naukowcy zdali sobie sprawę z implikacji etycznych. Psycholog ewolucyjny Gordon Gallup przedstawił sensacyjne twierdzenia w dwa tysiące osiemnastym roku, stwierdzając, że ta hybryda urodziła się w ośrodku badań naczelnych w Orange Park na Florydzie w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Twierdził on, że samica szympansa została zapłodniona ludzką spermą od nienazwanego dawcy, co doprowadziło do pełnej ciąży i żywych narodzin.
Numer siedemnaście.
Hybryda makropoda jest wynikiem skrzyżowania dwóch różnych gatunków z rodziny kangurów. Walaru to rodzaj makropoda, który wielkością plasuje się pomiędzy kangurami i walabiami, a sam termin walaru jest mieszanką słów walaby i kangur. W latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku w londyńskim zoo wyhodowano trzy hybrydy, w tym tasmańskiego betonga i woyli. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym pojawiły się doniesienia o rzekomej krzyżówce tasmańskiego betonga z kangurem na Tasmanii, ale ze względu na dużą różnicę rozmiarów twierdzenie to jest mało prawdopodobne. Stworzenie było płci żeńskiej, około połowy wielkości dorosłego kangura z nogami, oczami i ustami, ale z głową podobną do kangurzej. Jej futro przypominało futro kangura z bardziej miękkim grzbietem, półbiałym, półszarym ogonem i białymi stopami z oznaczenia wschodniego betonga. Walabia Bennetta, która również zamieszkuje ten obszar, ma miękkie futro i może mieć wariacje kolorystyczne, w tym albinosy. Biorąc pod uwagę te cechy, niezwykłe stworzenie było raczej cętkowaną lub częściowo albinotyczną formą Bennett's Wallaby niż hybrydą.
Numer szesnaście.
W kwietniu dwa tysiące ósmego roku naukowcom z Newcastle udało się stworzyć ludzko-zwierzęcą hybrydę poprzez zastąpienie jądrowego D N A krowiego jaja D N A z ludzkich komórek skóry. Proces ten polegał na wydrążeniu krowiego jaja, wstawieniu ludzkiego D N A w celu utworzenia rosnącego embrionu, a następnie rozmontowaniu go w celu wyodrębnienia embrionalnych komórek macierzystych. Kościół katolicki potępił te badania jako potworne, podczas gdy organizacje medyczne argumentowały, że takie badania mają kluczowe znaczenie dla lepszego zrozumienia chorób. Uważają one, że praca ta może prowadzić do nowych metod leczenia chorób, takich jak Parkinson i Alzheimer. Zespół z Newcastle zdecydował się wykorzystać krowie jajniki, ponieważ ludzkie komórki jajowe od dawczyń są ograniczonym i cennym zasobem. Zarodki hybrydowe są przeznaczone wyłącznie do celów badawczych i nie mogą rozwijać się dłużej niż czternaście dni, kiedy są jeszcze mniejsze niż główka od szpilki. Naukowcy zostali skrytykowani za opublikowanie swoich odkryć w mediach, a nie w recenzowanym czasopiśmie. Jak myślisz, czy potraktowano by ich poważniej, gdyby opublikowali swoje odkrycia w czasopiśmie naukowym, biorąc pod uwagę przerażającą naturę tej hybrydy?
Numer piętnaście.
W ostatnich latach firma Colossal Biosciences skupiła się na genetycznym odtworzeniu dwóch wymarłych gatunków – mamuta włochatego i tygrysa tasmańskiego. Teraz dodała trzeci gatunek do swojej agendy – dodo. Dodo służy jako przejmujące przypomnienie, w jaki sposób działalność człowieka może prowadzić do wyginięcia. Dodo, niegdyś rodzimy na Mauritiusie, wyginął pod koniec siedemnastego wieku z powodu ludzkich odkrywców i wprowadzonych przez nich zwierząt. Firma twierdzi, że możliwe jest ponowne wprowadzenie tego dużego, nielotnego ptaka poprzez edycję genomów jego żyjących krewnych. Plan zakłada wykorzystanie gołębia niskobarskiego, najbliższego żyjącego krewnego dodo, do odtworzenia wersji dodo. Naukowcy zrekonstruowali genom dodo na podstawie starożytnego D N A, a teraz zamierzają wyodrębnić komórki rozrodcze z jaja gołębia, zmodyfikować je genetycznie, aby przypominały komórki dodo, a następnie umieścić zmodyfikowane komórki z powrotem w jaju. Jednak nawet jeśli uda im się stworzyć zwierzę z genami podobnymi do dodo, może ono nie zachowywać się jak prawdziwe dodo. Odtworzony ptak będzie musiał nauczyć się, jak przetrwać bez opieki innych przedstawicieli swojego gatunku.
Numer czternaście.
Terminy molis, gupis, golies i mupis są często używane w odniesieniu do określonych ryb słodkowodnych lub ich hybryd w akwarystyce. Są one znane ze swoich żywych kolorów, łatwości pielęgnacji i zdolności do rozwoju w różnych warunkach wodnych. Molinezje są generalnie większe i preferują nieco bardziej zasadową i twardszą wodę niż gupiki.
Termin golis odnosi się do hybryd stworzonych przez skrzyżowanie samca gupika z samicą moli. Hybrydy te często mają trudności z przetrwaniem i płodnością, ponieważ są zazwyczaj słabsze niż ich rasowe odpowiedniki. Co więcej, potomstwo, młode rybki, takich krzyżówek jest zwykle bezpłodne, co oznacza, że nie mogą się rozmnażać. Mapis z drugiej strony są odwrotną hybrydą stworzoną przez skrzyżowanie samca moli z samicą gupika. Potomstwo to ma podobne problemy jak gupiki, w tym bezpłodność i niższy wskaźnik przeżywalności z powodu niedopasowania genetycznego i wielkości ciała rodziców. Odpowiednie warunki wodne i opieka są niezbędne dla udanej hodowli i zdrowia potomstwa.
Numer trzynaście.
Toyger, połączenie słów toy i tiger, to udomowiona rasa kotów stworzona na podobieństwo miniaturowego tygrysa. Rasa została po raz pierwszy wymyślona w latach osiemdziesiątych przez Judy Sugden, która chciała stworzyć kota z odważnymi, dzikimi paskami przypominającymi tygrysa. Korzystając z kotów bengalskich i domowych kotów pręgowanych, selektywnie wyhodowała określone cechy. Oficjalnie uznany w dwa tysiące siódmym Toyger ma muskularne, średniej wielkości ciało z nisko zawieszonym tułowiem i wysoko osadzonymi ramionami, co nadaje mu tygrysi chód. Ich sierść jest jasno-pomarańczowa z odważnymi, nieregularnymi czarnymi pasami, często w połączeniu z białymi brzuchami i unikalnymi oznaczeniami twarzy. Toygery są również znane z tego, że są łatwe w tresurze i mają bardziej zrelaksowany temperament w porównaniu do swoich bengalskich krewnych. Są to koty interaktywne, które lubią towarzystwo człowieka i można je nauczyć wykonywania sztuczek lub chodzenia na smyczy.
Numer dwanaście.
trzydzieści lat temu Eskimos w zachodniej Grenlandii podczas polowania na wieloryby natknął się na trzy dziwne ssaki morskie. Miały one płetwy, które przypominały płetwy belugi i ogony, które wyglądały jak u narwali, znanych również jako morskie jednorożce. Zaciekawiony tymi niezwykłymi stworzeniami, zatrzymał jedną z czaszek i umieścił ją na zewnątrz swojej szopy. Kilka lat później naukowiec zauważył czaszkę podczas wizyty i przyniósł ją do Muzeum Historii Naturalnej Danii. Okaz był intrygujący. Był większy niż czaszki belugi i narwali, ale zęby wydawały się być mieszanką tych dwóch gatunków. Naukowcy spekulowali, że może to być pierwsza znana hybryda między belugą a narwalem. Czaszka, zwana narluga, jest szczególnie godna uwagi, ponieważ brakuje jej charakterystycznego kła typowego samca narwala i w przeciwieństwie do narwali ma zęby w dolnej szczęce. Zęby te przypominają zęby bieługi, ale wystają na zewnątrz jak czerpaki, podczas gdy zęby bieługi rosną pionowo. Analiza genetyczna wykazała, że zwierzę było samcem i reprezentowało prawie równą mieszankę genetyczną matki narwala i ojca bieługi.
Numer jedenaście.
Superball, hybryda pytona kulistego i pytona krwistego, jest jednym z najbardziej fascynujących i wizualnie uderzających zwierząt w świecie designerskich węży. Ta wyjątkowa hybryda po raz pierwszy wykluła się w czerwcu dwa tysiące drugiego roku z krzyżówki Marble Borneo Shorttail i Ball Python. Od tego czasu oryginalne potomstwo dojrzało i wyprodukowało pierwsze na świecie Superballs F dwa oraz kilka kombinacji morfów Superball. Hybrydy te są w pełni płodne i osiągają wysokie ceny, zwykle od trzech do trzech i pół tysiąca dolarów. Superball jest zasadniczo krzyżówką pytona borneańskiego i pytona kulistego, wykazującą zjawisko znane jako heterozja lub wigor hybrydowy. Oznacza to, że wykazują one ulepszone cechy obojga rodziców, takie jak szybszy wzrost, wczesna dojrzałość i większa tolerancja na zróżnicowane warunki środowiskowe.
Numer dziesięć.
W dwa tysiące szesnastym naukowcy stworzyli chrząszcze cyborgi, opracowując hybrydę żywych chrząszczy i komputerów, które można zdalnie kontrolować za pomocą sygnałów elektrycznych. Przełom ten był prowadzony przez zespół z takich instytucji jak Uniwersytet Kalifornijski w Berkeley i Uniwersytet Nanyang w Singapurze. Chrząszcze te są wyposażone w małe plecaki zawierające mikroprocesory, które komunikują się z ich układem nerwowym za pomocą wszczepionych elektrod. Elektrody te są połączone z mięśniami lotu i płatami wzrokowymi, umożliwiając precyzyjną kontrolę nad ruchami chrząszcza, w tym chodzeniem i lataniem. W badaniach wykorzystano gigantycznego chrząszcza kwiatowego, gatunek wybrany ze względu na jego rozmiar i siłę. Lekkie systemy sterowania zasilane niewielką baterią umożliwiają chrząszczom poruszanie się w złożonych środowiskach i oferują przewagę nad dronami pod względem zwinności, kosztów i integracji ze środowiskiem. Potencjalnie zastosowania są ogromne, od operacji poszukiwawczo-ratowniczych po misje obserwacyjne. Przyszłe innowacje mogą zastąpić baterie energią pozyskiwaną ze źródeł środowiskowych, takich jak fale radiowe otoczenia. Naukowcy badają również podobne integracje z innymi owadami, takimi jak ważki i karaluchy, aby rozszerzyć możliwości tych systemów biohybrydowych.
Numer dziewięć.
Dzo, znany również jako zoo, jest zwierzęciem hybrydowym powstałym w wyniku skrzyżowania samca jaka z samicą krowy. To wyjątkowe zwierzę występuje głównie w regionie Himalajów, zwłaszcza w krajach takich jak Tybet, Butan i Mongolia. Dzo dziedziczą cechy fizyczne zarówno po jakach, jak i krowach i są generalnie większe od krów, ale mniejsze od jaków. Często mają krępą budowę z długimi włosami, garb na grzbiecie i mogą mieć różne kolory w zależności od pochodzenia. Dzo są dobrze przystosowane do środowisk wysokogórskich, dzięki czemu mogą rozwijać się w trudnych warunkach, w których zwykłe bydło miałoby trudności. Ich grube futro zapewnia izolację przed niskimi temperaturami i są znane z tego, że są silnymi i wytrzymałymi zwierzętami, często wykorzystywanymi jako zwierzęta juczne. Dzo są jednak mniej agresywne niż jaki, dzięki czemu są łatwiejsze w obsłudze w rolnictwie.
Chociaż ich produkcja mleka jest ogólnie niższa niż w przypadku zwykłych krów, zoo nadal mogą produkować mleko, które jest wykorzystywane do tradycyjnych produktów mlecznych, takich jak ser i jogurt. W wielu kulturach himalajskich mają one również znaczącą wartość kulturową. Są one często zaangażowane w tradycyjne praktyki rolnicze i są niezbędne dla agrarnego stylu życia lokalnych społeczności.
Numer osiem.
Kaczki krzyżówki są jednymi z najpospolitszych i najbardziej rozpowszechnionych gatunków kaczek. Są znane ze swojego charakterystycznego ubarwienia, zwłaszcza samce, które mają jasnozielone głowy, biały pierścień na szyi i kasztanowo-brązową pierś. Samice są centkowane na brązowo, co zapewnia doskonały kamuflaż. Krzyżówki są szczególnie znane ze swojej rozległej hybrydyzacji z innymi gatunkami kaczek. Często krzyżują się z różnymi gatunkami, w tym z amerykańską czarną kaczką i kaczką leśną. Hybrydyzacja ta może prowadzić do szerokiego zakresu wyglądu potomstwa, często wykazującego cechy pośrednie między gatunkami rodzicielskimi. Najczęstszymi mieszańcami są amerykańskie czarne kaczki, których potomstwo często ma ciemniejsze upierzenie i częściowo zielone głowy w porównaniu do czystych krzyżówek. Identyfikacja hybryd może być trudna. Należy szukać kaczek o znajomych cechach, które nie do końca odpowiadają typowym cechom krzyżówki. Na przykład hybryda może mieć bardziej matowe upierzenie lub nietypowe wzory piór. Badania wskazują, że wskaźniki hybrydyzacji, takie jak między czarną kaczką a krzyżówką, często oscylują wokół dwudziestu pięciu procent.
Numer siedem.
Bifalo to gatunek hybrydowy powstały w wyniku celowego krzyżowania żubra amerykańskiego z bydłem domowym Bos taurus. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku w Stanach Zjednoczonych podjęto wysiłki mające na celu stworzenie zwierzęcia o odporności i chudym mięsie żubra, przy jednoczesnym zachowaniu wydajności i temperamentu bydła. Wczesne hybrydy doświadczały problemów z płodnością, zwłaszcza samców, co spowolniło postęp w kierunku osiągnięcia stabilnej, płodnej populacji. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych wysiłki naukowców zakończyły się sukcesem. Hybryda miała również produkować mięso o mniejszej zawartości tłuszczu i cholesterolu niż konwencjonalna wołowina. Aby zakwalifikować się jako bifalo, zwierzęta muszą mieć co najmniej trzydzieści siedem i pół procent genetyki żubra. Mieszanka ta jest starannie dobierana, aby zrównoważyć pożądane cechy obu gatunków rodzicielskich. Bifalo może rozwijać się w różnych klimatach, ale proces hybrydyzacji wiązał się z wyzwaniami, takimi jak niski sukces reprodukcyjny we wczesnych pokoleniach i obawy o wpływ ekologiczny i genetyczny na populację dzikich żubrów. Nowoczesne bifalo są często promowane jako zrównoważone źródło mięsa ze względu na ich wydajną konwersję paszy i mniejszy wpływ na środowisko w porównaniu z tradycyjnym bydłem. To czyni je atrakcyjnymi dla konsumentów dbających o zdrowie.
Numer sześć.
Czy jest coś straszniejszego niż pszczoła? A może pszczoła hybrydowa? Afrykanizowane pszczoły, lepiej znane jako zabójcze pszczoły, są gatunkiem hybrydowym powstałym w wyniku krzyżowania afrykańskich pszczół miodnych z europejskimi pszczołami miodnymi. Zostały one wprowadzone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Brazylii w celu zwiększenia produkcji miodu, ale szybko rozprzestrzeniły się w całej Ameryce Południowej i Środkowej po przypadkowym uwolnieniu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dotarły do Stanów Zjednoczonych przez Teksas i od tego czasu rozprzestrzeniły się na południowe stany, takie jak Arizona, Kalifornia i Floryda. Pszczoły afrykańskie są bardziej defensywne niż europejskie pszczoły miodne i reagują szybciej i liczniej na zagrożenia. Potrafią ścigać intruzów nawet na odległość czterystu metrów, czyli znacznie dalej niż europejskie pszczoły miodne. Pszczoły te preferują cieplejszy klimat i nie mogą przetrwać długotrwałego zimna lub braku pożywienia, co ograniczyło ich rozprzestrzenianie w Stanach Zjednoczonych do łagodniejszych regionów południowych. Chociaż ich agresywna natura stanowi wyzwanie, są one skutecznymi zapylaczami i dobrymi producentami miodu w klimacie tropikalnym. Pomimo sensacyjnych doniesień medialnych, afrykańskie pszczoły nie są z natury bardziej śmiercionośne niż inne pszczoły miodne pod względem jadu. Jednak ich tendencja do żądlenia w dużych ilościach zwiększa ryzyko poważnych obrażeń lub śmierci, szczególnie w przypadku osób niezdolnych do szybkiej ucieczki lub uczulonych na jad pszczeli. Chociaż zdarzały się przypadki śmiertelne, są one na szczęście rzadkie.
Numer pięć.
Kaczor Labrador to tajemniczy gatunek i jedyne północnoamerykańskie ptactwo wodne, o którym wiadomo, że wyginęło. Chociaż dokładna przyczyna jego wyginięcia pozostaje nieznana, uważa się, że zmiana siedlisk, utrata określonych źródeł pożywienia i wprowadzenie drapieżników odegrały znaczącą rolę. Ptak ten był ostatnio widziany na wolności w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym u wybrzeży Long Island w stanie Nowy Jork. W przeciwieństwie do innych wymarłych gatunków, nadmierne polowania nie są uważane za główną przyczynę jego upadku. Ostatnie badania sugerują, że kaczka Labrador mogła być hybrydą lub blisko spokrewniona z hybrydami. Analizy genetyczne wskazują, że hybrydyzacja, często napędzana rzadkością i nakładaniem się siedlisk z pokrewnymi gatunkami, mogła wpływać na dynamikę populacji. Jest to zgodne z szerszym zjawiskiem obserwowanym u ptactwa wodnego, gdzie hybrydyzacja jest powszechna ze względu na wspólne nisze ekologiczne. Wygląd fizyczny kaczki był charakterystyczny, z kontrastującym czarno-białym upierzeniem i unikalnym dziobem przystosowanym do żerowania na mięczakach i małych organizmach wodnych. Tereny lęgowe kaczki pozostają tajemnicą, choć prawdopodobnie gnieździła się ona na obszarach północnych, takich jak Labrador lub Nowa Fundlandia, regionach, które w jej czasach były słabo zbadane.
Numer cztery.
Lepiak jest hybrydą powstałą z połączenia samca lamparta i samicy jaguara. Hybrydy te należą do szerszej kategorii hybryd pantera. Lepiagi znane są ze swoich cech fizycznych, które mogą się różnić w zależności od dominującego gatunku rodzicielskiego. Wspólne cechy obejmują smukłe ciało lamparta w połączeniu z solidną budową jaguara i charakterystycznymi rozetami. W przeszłości lepiagi były hodowane w ogrodach zoologicznych i prywatnych kolekcjach. Były one szczególnie popularne na początku dwudziestego wieku w miejscach takich jak Hellbrunn Zoo w Salzburgu i ogrody zoologiczne w Chicago, a ich unikalny wygląd sprawiał, że były atrakcyjne jako eksponaty. Samice lepiagów są płodne i mogą produkować kolejne hybrydy, na przykład po skrzyżowaniu z lwami, w wyniku czego powstaje potomstwo. Te hybrydy drugiego pokolenia były czasami opisywane egzotycznymi nazwami, takimi jak kongijski centkowany lew, podkreślającymi ich niezwykły wygląd. Lepiagi wykazują również mieszankę zachowań i cech fizycznych odziedziczonych po obu gatunkach rodzicielskich, takich jak siła jaguara i zwinność lamparta. Jednak tworzenie takich hybryd jest kontrowersyjne, ponieważ często budzi obawy etyczne i związane z ochroną przyrody.
Numer trzy.
Belgijska niebieska, często nazywana superkrową, to rasa bydła znana z podwójnego umięśnienia. Ta unikalna cecha jest spowodowana mutacją w genie miostatyny, która reguluje wzrost mięśni. Mutacja ta tłumi zwykłe ograniczenia rozwoju mięśni, w wyniku czego bydło ma wyjątkowe mięśnie, czasami dwukrotnie większą masę mięśniową niż typowe rasy. Belgijskie są zazwyczaj białe, niebiesko-rude lub czarne, a ze względu na ich muskulaturę naturalne porody są często trudne. Ich muskularna budowa prowadzi do wysokiego odsetka chudego mięsa o minimalnej zawartości tłuszczu, co czyni je popularnymi w przemyśle mięsnym. Większość belgijskich niebieskich wymaga cesarskiego cięcia, aby bezpiecznie urodzić cielęta, ponieważ duża masa mięśniowa rasy wpływa na rozmiar cielęcia i komplikacje porodowe. Rasa ta jest podatna na specyficzne problemy zdrowotne, w tym mniejsze narządy wewnętrzne proporcjonalnie do wielkości ciała. Cielęta często wymagają starannego nadzoru w celu złagodzenia powikłań oddechowych i krążeniowych we wczesnym okresie wzrostu.
Numer dwa.
Jackalope to mityczne stworzenie z północnoamerykańskiego folkloru, często przedstawiane jako zając z rogami antylopy lub porożem podobnym do jelenia. Nazwa Jackalope jest połączeniem słów jackrabbit i antelope. Według folkloru jest to hybryda zająca i wymarłego jelenia karłowatego. Mówi się, że stworzenia te są niezwykle płochliwe i rzadko widywane przez ludzi w prawdziwym życiu. Są opisywane jako bardzo nieuchwytne, co czyni je przedmiotem fascynacji i spekulacji. Pomysł, że są one krzyżówką jelenia karłowatego i królika zabójcy, dodaje im mitycznego statusu, sugerując stworzenie, które jest zarówno łagodne, jak i potencjalnie niebezpieczne. Koncepcja ta prawdopodobnie wywodzi się z obserwacji królików z wirusem brodawczaka Sope, który powoduje rogowe narośla. Te wczesne historie o rogatych królikach mogły zainspirować legendę o szkalopach, Jackalope pojawiają się w przydrożnych atrakcjach, na towarach i w regionalnej tradycji. Wyoming ogłosiło nawety Douglas domem Jackalope i świętuje to corocznym wydarzeniem.
Numer jeden.
Czy szympans i goryl mogą mieć potomstwo? Co o tym sądzisz? Zdjęcie niezwykłego naczelnego zrobione w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym wywołało spekulacje ze względu na jego dziwną budowę twarzy i cechy oczu, że może to być Kolakamba, hybryda goryla i szympansa. Jest to kryptyda uważana za jedną z tych przerażających hybryd, choć jej istnienie nie zostało potwierdzone. Termin ten pochodzi z lokalnego folkloru afrykańskiego, szczególnie w Gabonie i dorzeczu Konga, gdzie mieszkańcy donosili o widzeniu małp, które wykazywały cechy zarówno goryli, jak i szympansów. Opisy Kolakamba obejmują cechy fizyczne, takie jak bardziej płaska twarz i szersze ciało niż typowe szympansy, a także różnice behawioralne, takie jak unikalne wokalizacje, które przypominają mieszankę nawoływań obu gatunków. Niektórzy badacze spekulują, że Kolakamba nie jest hybrydą, ale raczej unikalnym podgatunkiem szympansa lub nietypowym osobnikiem w istniejących populacjach. Co sądzisz o tych hybrydowych eksperymentach? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.